Pilne! Gruchnęły wieści w sprawie poszukiwań Krzysia Dymińskiego. Jego ojciec właśnie przekazał. Zaginięciem Krzysztofa Dymińskiego żyła 2 lata temu cała Polska. Nastolatek zniknął bez śladu i do dziś nie daje znaku życia. Mimo to jego rodzice nie ustają w poszukiwaniach. Nowy post opublikowany przez ojca zaginionego Krzysia Dymińskiego wzbudza ogromne emocje i budzi nadzieję. Co dokładnie przekazał tym razem Daniel Dymiński? Historia zaginięcia Krzysztofa Dymińskiego. Krzysztof Dymiński opuścił swój dom rodzinny wczesnym rankiem w maju ubiegłego roku, około godziny 4:00, 16-latek planował podróż autobusem w kierunku Warszawy. Ostatni raz zarejestrowano go na kamerach w okolicy Mostu Gdańskiego, później jego ślad urwał się. Od tego momentu chłopak jest uznawany za zaginionego. Mimo wielu tropów i intensywnego śledztwa, Krzysztof wciąż nie został odnaleziony. Służby wielokrotnie przeszukiwały Wisłę i jej okolice, jednak poszukiwania nie przyniosły rezultatów. Ojciec chłopca, Daniel Dymiński, nie ustaje w staraniach i samodzielnie kontynuuje poszukiwania. Ostatnio zwrócił się z ważnym apelem do swoich obserwatorów, prosząc o wsparcie i wszelkie informacje mogące przybliżyć go do syna. Rodzice Krzysia nie ustają w poszukiwaniach. We wpisach na Facebooku rodzice Krzysztofa Dymińskiego pozostają w kontakcie z tysiącami osób, które śledzą tę dramatyczną historię lub pomagają w poszukiwaniach. Ojciec nastolatka regularnie postuje o przebiegu kolejnych akcjach, które przeprowadza. Mężczyzna intensywnie szkoli się w różnych dziedzinach, od lotów dronami, sonarowania, pracy z psami zwłokowymi, po podwodne drony i detektory metali. Jak przyznaje, dopiero niedawno po raz pierwszy sam spróbował nurkowania, by lepiej zrozumieć, jak prowadzić poszukiwania w trudnych warunkach wodnych, takich jak Wisła. Nowe informacje, które przekazał ojciec Krzysia Dymińskiego. W nowym poście na Facebooku Daniel Dymiński dzieli się swoimi doświadczeniami z treningów pod wodą i ćwiczeń z ekspertami. Podkreśla, że każde nowe umiejętności mają na celu poprawę skuteczności poszukiwań. 3 dni w bazie nurkowej Profundal nurkowanie, nauka awaryjnych sytuacji pod wodą i samo nurkowanie. Na razie ponad 5 godzin w wodzie i maks głębokość 10 metrów. I chyba złapałem bakcyla, a z taką ekipą nie ma rzeczy niemożliwych, pisze Dymiński.
Podkreśla także, jak ważne jest praktyczne doświadczenie. Porównanie zobrazowania sonaru z widokiem obiektu pod wodą na własne oczy okazało się bezcennym ćwiczeniem. Ojciec Krzysia nie kryje determinacji, jego działania są kolejnym dowodem na to, że nie przestanie szukać syna i wykorzysta każdą możliwą metodę, by go odnaleźć.